Dzień dobry, nazywam się Adam Mazur i zajmuję się fotografią, w tym historią fotografii. Do katalogu wystawy Eros i Thanatos miałem okazję, czy przyjemność właściwie napisania takiego tekstu poświęconego fotografii wernakularnej. Fotografia wernakularna jest osobnym fenomenem, który rozwija się w ostatnich dwudziestu trzydziestu latach bardzo dynamicznie. Generalnie chodzi o fotografię, która jest fotografią nieartystyczną, z którą bardzo często artyści pracują, na przykład tworząc instalacje czy wystawy oparte na przykład na zdjęciach znalezionych, czy na śmietniku dosłownie i w przenośni, czy na przykład w jakichś archiwach instytucji muzealnych bądź instytucji niekoniecznie poświęconych sztuce czy właśnie fotografii. Na przykład taką jedną z instytucji, z którą często artyści pracują, również takiej światowej sławy, jest Archive of Modern Conflict w Londynie. I z tych właśnie kolekcji zdjęć są wytwarzane potem książki, albumy, różnego rodzaju wystawy. Myślę, że ta ekspozycja Eros i Thanatos właśnie jest jedną z takich ciekawszych propozycji ułożenia w nowy sposób fotografii wernakularnej w Polsce. W moim tekście zajmuję się przede wszystkim takim kontekstem historycznym tej fotografii wernakularnej, czyli opisuję taką praktykę na przykład archeologii fotografii Jerzego Lewczyńskiego, czy działania Krystiana Boltańskiego, ale również właśnie współczesnych artystów, takich chociażby jak Mikołaj Długosz, który zbierał pocztówki z okresu P R L u i je potem też zgromadził w formacie takiej książki bardzo ciekawej i wystawy. Również zajmuję się artystami chociażby takimi jak Thomas Mailander, który wykonywał zdjęcia bardzo piękne, cyjanotypie na podstawie właśnie wernakularnych fotografii współczesnych, przez które tutaj możemy rozumieć zdjęcia po prostu znalezione przez niego w internecie, zdjęcia amatorskie, zdjęcia beznadziejne, zdjęcia koszmarne, czasem wręcz idiotyczne, natomiast które później przez niego wybrane, wyedytowane, powiększone okazywały się naprawdę no, inspirujące, nie tylko dla niego jako takiego archiwisty, ale też szerzej. Właściwie można je potraktować jako zdjęcia właśnie artystyczne, czy będące sztuką współczesną. Przy czym ta, to samo słowo wernakularne odnosi się przede wszystkim do takich języków lokalnych, żargonu, do takich działań oddolnych, które są specyficzne dla danego obszaru kulturowego, więc one wymagają jakby jakiejś takiej translacji, czy takiego właśnie przełożenia na ten język sztuki. I ci artyści, którzy są bohaterami mojego tekstu, czy również też te fotografistki Odkryte przez Katarzynę Gębarowską, one właśnie są takimi postaciami, które dokonują takiego przekształcenia tej fotografii, czy, czy Katarzyna właściwie dokonuje takiego przekształcenia jako kuratorka z fotografii wernakularnej, fotografii amatorskiej, fotografii dziwnej, zapomnianej, nieznanej w, w coś, co jest tą fotografią artystyczną, którą możemy dzisiaj po latach docenić i zobaczyć też w, takich, w takim nowym świetle jako fotografię artystyczną, fotografię wernakularną. Jeżeli chodzi o konkretne przykłady takich fotografii wernakularnych, no to na wystawie Eros i Thanatos są zdjęcia, które, jak sama nazwa wskazuje, dotyczą tej sfery śmierci czy umierania i fotografii może takiej nieerotycznej dosłownie, ale takiej, która jest związana z uczuciami, z emocjami, z miłością, z jakimś, z pragnieniem bycia razem na przykład. Więc wiele z tych zdjęć z sekcji tanatycznej to są fotografie przedstawiające na przykład zmarłe dzieci, czy w ogóle umarłe. Tak? Fotografia jest związana ze śmiercią na, na dobre i na złe. Właściwie to jest taka, takie medium trochę śmierci, zatrzymujące to życie w jakimś momencie i przekazujące dalej. Więc wiele z tych fotografii jest dosyć poruszających współcześnie, właśnie takie sfotografowane martwe dziecko, z którym nawet nie mamy kontaktu ani z nim, ani z jego rodziną, nie znaliśmy go, natomiast jest to bardzo poruszające. Więc wiele z tych zdjęć właśnie wynalezionych czy odnalezionych przez Katarzynę Gębarowską taki poruszający nawet dla postronnego obserwatora wyraz ma. To są zdjęcia, które przypominają często takie dzieci śpiące bądź dzieci, które jakby odpoczywają. Także ten moment takiego rozpoznania, że chodzi o martwe na przykład dziecko, no jest takim trudnym czasem doświadczeniem. Stąd na wystawie na przykład była ta informacja, że jest to część wystawy dostępna raczej dla widzów dorosłych, tak żeby też, czy dojrzałych, żeby, żeby uprzedzić pewne reakcje, które mogą być takimi no, jakimiś nieprzyjem-, nieprzyjemnymi czy wręcz traumatycznymi, wstrząsającymi na swój sposób. Z kolei w tej części poświęconej Erosowi myślę, że jest bardzo wiele fotografii, które są piękne i na swój sposób są jakby takimi sentymentalnymi fotografiami, które są na przykład podkolorowane, wszystko wygląda ładnie, wszystko wygląda wręcz tak czasem nawet kiczowato, ale też jest jakby na swój sposób zachwycająca, jakby ta, ta próba przekazania na przykład emocji poprzez zdjęcie, zdjęcie amatorskie, zdjęcie na przykład atelierowe, które jest jakoś, dzisiaj byśmy powiedzieli, tak kustomizowane, czy jakoś tam, nie wiem, podpisywane, czy upiększane, żeby tylko właśnie przekazać to drugiej osobie, jak bardzo się ją kocha, ceni, czy, czy lubi. Też jako taka fotografia pamiątkowa. Więc oczywiście dzisiaj znów jakby nie mamy dostępu do tych emocji, do tych ludzi, którzy te zdjęcia sobie przekazywali, kobiet i mężczyzn, czy w wypadku tej wystawy fotografistkami były kobiety, natomiast które bardzo często też siebie fotografowały. Z drugiej strony no też możemy właśnie jako odbiorcy fotografii spróbować odczytać te emocje i odnieść je przede wszystkim do, do siebie, do tego, co my czujemy wobec innych ludzi, którym też takie zdjęcia właśnie wernakularne wysyłamy, czy to przez telefon, czy dajemy w formie jakichś wydruków, czy jakichś odbitek takich amatorskich albo artystycznych, jakby komunikując swoje emocje poprzez właśnie zdjęcia, jakie robimy swojej dziewczynie, chłopakowi, partnerce, partnerowi, cokolwiek, tak? Więc ten jakby moment takiej komunikacji przez fotografię, on jest czytelny również dziś, natomiast na wystawie można zobaczyć bardzo wiele zdjęć takich, które pokazują, jak to było kiedyś, jak też wiele tych zdjęć było pięknie przygotowywanych, czy jak ludzie starannie je opracowywali, żeby jeszcze bardziej podkreślić tą istniejącą między nimi relację.